Bitcoin Era jest grupą przeznaczoną wyłącznie dla osób, które skorzystały z szalonych zwrotów, jakie oferuje Bitcoin i po cichu zgromadziły fortunę. Członkowie Bitcoin Era korzystają co miesiąc z miejsc wypoczynkowych na całym świecie, jednocześnie zarabiając pieniądze, pracując kilka minut dziennie na swoim laptopie. Oprogramowanie Bitcoin Era zostało stworzone z wykorzystaniem najbardziej zaawansowanego dostępnego oprogramowania w branży tradingowej. Bitcoin Era wygrała liczne nagrody. Członkowie Bitcoin Era zazwyczaj uzyskują minimalny profit rzędu tysiąca stu dolarów dziennie. Nasi członkowie pracują średnio dwadzieścia minut dziennie lub mniej. Ponieważ oprogramowanie przeprowadza transakcje, wymagany czas pracy jest minimalny. W Bitcoin Era Twoje zyski są nielimitowane. Członkowie Bitcoin Era otrzymują kopię naszego autorskiego oprogramowania za darmo. Nie ma żadnych ukrytych opłat. Bez opłat brokerskich i prowizji. Wszystkie Twoje pieniądze są w stu procentach Twoje i możesz je wypłacić w każdej chwili, bez opóźnień. Dołącz do nas i zacznij się wzbogacać z Bitcoin Era.